Terapia poznawczo-behawioralna jest jednym z najskuteczniejszych i najbardziej popularnych nurtów psychoterapii. Opiera się na zaplanowanym wykorzystaniu technik terapeutycznych i ich skuteczność została dowiedziona w badaniach. W przypadku niektórych zaburzeń dysponujemy nawet tak zwanymi protokołami leczenia, co oznacza, że na podstawie badań wiemy, do jakich zaburzeń, w jakiej kolejności stosować określone techniki terapii i interwencje. Dzięki temu mamy większą szansę, że pomoc, którą Tobie oferujemy, będzie skuteczna. Dlatego jest to takie ważne. Techniki, które stosujemy w terapii poznawczo-behawioralnej, wpływają na sposób myślenia i zachowanie, tak by nie podtrzymywały już dłużej problemu, z którym się zgłaszasz. Dzięki temu też możliwe jest, byś zaangażował się w życie takie bardziej pełne, które jest zgodne z Twoimi wartościami. To, co też jest takie typowe dla terapii poznawczo-behawioralnej, jest raczej krótkoterminową formą pomocy, co oznacza, że trwa może być tak cztery miesiące, czasami jest to dłużej, na przykład rok dla zaburzeń osobowości albo traumatycznych doświadczeń, też z dzieciństwa. To będzie nawet dwa lata, może być też dłużej, krócej. No to już będziemy w stanie określić na podstawie wstępnej konsultacji i rozpoznania problemu oraz postawionej diagnozy. Natomiast to, co jest dla nas ważne, to też, że skupiamy się na konkretnym problemie. To jest taka bardzo typowa cecha terapii poznawczo-behawioralnej, czyli na początku, kiedy mamy wstępne konsultacje, oprócz takiej klinicznej diagnozy jak depresja czy fobia społeczna, ustalimy sobie, co jeszcze ewentualnie jest dla Ciebie problemem albo co dokładnie <laughs> w ramach zaburzenia, które diagnozujemy, jest problemem. Podam przykład. W fobii społecznej może być to jedzenie wspólnie z innymi osobami. I tutaj mamy już wtedy konkretny cel, czyli dążymy do tego, byś na przykład wychodził <laughs> do ludzi i jadał z nimi posiłki kilka razy w miesiącu i to też da się szczegółowo określić. W związku z tym mamy jasną wizję, czego potrzebujesz i w jakim kierunku dążymy. Jeżeli chodzi o częstotliwość sesji, bo jest to też często pojawiające się pytanie, no ona również zależy od typu problemu. Zwykle jednak spotykamy się raz w tygodniu. Jeżeli masz nasilone myśli samobójcze albo jakiś intensywny właśnie kryzys, no to może być to dwa razy w tygodniu, ale to już ustalamy również indywidualnie, zgodnie z zaleceniami obecnymi i Twoimi potrzebami. Jest to zawsze uzgodnione między nami. Kolejną typową cechą terapii poznawczo-behawioralnej jest to, że sesje są uporządkowane. To znaczy mają określoną stałą strukturę raczej, no bo to też <laughs> może być elastyczne i dostosowane do Twoich potrzeb. Struktura oznacza, że kiedy spotykamy się na początku sesji, podsumowujemy miniony tydzień, to co było dla Ciebie hmm, trudne, ważne, ale raczej skupiamy się na problemie, nad którym, lub problemach, które określiliśmy jako cele terapii. Następnie Podczas sesji ustalamy wspólnie właśnie, jaki jest plan na dzisiaj, czym się zaopiekujemy, co może trzeba będzie przenieść na kolejną sesję. Kiedy już to omówimy, na koniec sesji podsumowujemy i zastanawiamy się wspólnie, jakie zadania terapeutyczne, taka praca własna pomiędzy sesjami będzie pomocna w wychodzeniu z Twojego problemu. Na początku <laughs> oczywiście ja bardziej w tym pomagam, moja rola jest też aktywna, ale z czasem zapraszam Ciebie, żebyś próbował jak najwięcej też brać w tym udział w ustalaniu zadań terapeutycznych, ze względu na to, że w terapii poznawczo-behawioralnej dążymy do tego, byś to Ty był <laughs> lub była własną terapeutką lub terapeutą. Dzięki temu, jeżeli ćwiczymy to na sesjach, jest Ci później łatwiej już funkcjonować bez terapii i radzić sobie z trudnościami, jakie napotkasz, a one są zawsze częścią życia, dlatego jest to takie ważne i wartościowe w tym nurcie. To, co też jest takie typowe w terapii poznawczo-behawioralnej, to to, że opiera się ona na psychoedukacji, czyli dostajesz jak najwięcej takiej <laughs> wiedzy z psychologii, psychoterapii współczesnej dotyczącej na przykład tego właśnie, czym jest terapia poznawczo-behawioralna, jak pracujemy, czym są emocje, jak radzić sobie na przykład z lękiem, w ogóle też czym on jest, dlaczego on powstaje. Możemy też mieć psychoedukację o zdrowym jedzeniu, jeżeli zmagasz się z zaburzeniami odżywiania, czy o regularnym odżywianiu, no to też jest dostosowane do Twoich potrzeb i zawsze uzgodnione wspólnie. Głównym celem terapii poznawczo-behawioralnej jest jakby dojście do takiego celu, który też możemy obiektywnie zmierzyć, już o tym wspominałam wcześniej. Natomiast ważne jest to, że my często wykorzystujemy skale takie objawowe, na przykład poziom objawów depresji, czy zaburzeń lękowych, czy do zaburzeń odżywiania są również specyficzne skale, które pomagają nam sprawdzić w różnych obszarach, czy jest zmiana, w jakim zakresie oraz czy jeszcze są jakieś obszary, które warto objąć terapią. To, co może być tutaj dla Ciebie <laughs> jeszcze istotne, zmiany, które obserwujemy w terapii poznawczo-behawioralnej, mogą dotyczyć zachowania, emocji, właśnie reakcji w ciele, sposobu myślenia, spostrzegania siebie i świata oraz sposobu radzenia sobie z problemami. I bardzo, bardzo kluczowa jest, by było to możliwe, współpraca z terapeutą. Stanowimy razem zespół. Bez tego terapia się nie uda. Będziesz w związku z tym zachęcany na sesjach właśnie, żeby aktywnie uczestniczyć, zastanawiać się nad swoimi doświadczeniami w tygodniu i na tym, jak możesz stosować różne poznane już techniki. Oczywiście mówię już o jakimś etapie dalszym terapii, <laughs> nie o samym początku.
Ta praca własna to też czytanie broszur psychoedukacyjnych, biblioterapia, to też jest bardzo pomocne, oraz prowadzenie różnych na przykład dzienników, zapisu myśli, emocji. To jest to też zawsze pod, dostosowane do tego, z czym się zmagasz i wspólnie ustalone, ale bez takiej pracy własnej pomiędzy sesjami no, zmiana nie jest możliwa. I to jest taka bardzo, bardzo <laughs> ważna rzecz, o której warto pamiętać, decydując się na ten typ terapii. Też jeżeli spotykasz jakiekolwiek problemy w tych zadaniach terapeutycznych pomiędzy sesjami, to oczywiście razem pochylamy się nad tym i najpierw próbujemy w ogóle zrozumieć, co się dzieje, a czasami też możliwe jest przeformułowanie, zmiana tego zadania terapeutycznego i dostosowanie go do Twoich potrzeb. I to też jest najważniejsze, że zadaniem moim jako terapeuty czy innych terapeutów jest podążanie za Tobą, Twoimi potrzebami. Warto też wspomnieć, że proces zmiany w terapii wymaga czasu i cierpliwości. <laughs> Czasami jest tak, że musimy na tą zmianę poczekać dłużej, albo dlatego dyskutujemy dokładnie, jakie masz cele i potrzeby w terapii, żeby wiedzieć mniej więcej, móc oszacować, jak dużo czasu będzie potrzebne na zmianę. Jednocześnie często pojawiają się jednak takie nadzieje, że może dałoby się szybciej, czy jakieś frustracje, więc warto o tym rozmawiać z terapeutą i wyjaśniać to, co się dzieje, żeby obniżyć poziom ewentualnej frustracji, czy urealnić nasze oczekiwania. To, co może być też ważne, w procesie zmiany czasami jest tak, że zanim poczujemy się lepiej, możemy poczuć się trochę gorzej. Podam taki klasyczny przykład. W terapii zaburzeń lękowych bardzo częstym problemem jest unikanie <laughs> sytuacji, których się obawiamy. I częścią terapii w związku z tym będzie konfrontacja z tymi sytuacjami. No, będzie to naturalnie wzbudzało więcej lęku na początku, aż dojdzie do tak zwanej habituacji, czyli takiego oswojenia tych sytuacji i lęku, który się wtedy pojawia, razem z doznaniami w ciele, które często no, są dla pacjentów nieprzyjemne i takie dodatkowo lękorodne. Na zakończenie warto jeszcze dodać, że zakończenie samej <laughs> terapii, tak jak my kończymy już tą moją krótką wypowiedź, to właśnie w zakończeniu terapii ważne jest też, żeby było to uzgodnione z terapeutą i żebyśmy mieli taką okazję podsumować wspólną pracę, to co udało się zrobić, być może w jaki sposób podtrzymywać te zmiany, czyli jakie działania są ku temu potrzebne. I ustalamy zwykle tak zwane sesje zastrzykowe, czyli takie dodatkowe, wzmacniające. Może być to miesiąc po zakończeniu terapii, po pół roku. One też są bardzo wartościowe i badania pokazują, że wpływają na skuteczność terapii. Dzięki nim możemy zobaczyć jeszcze, czy są jakieś trudności, z którymi jest trudniej sobie poradzić. Może jeszcze jakieś pytania powstają, więc to jest taka doskonała okazja, żeby jeszcze się zatrzymać i wspólnie to pooglądać.
Jeśli chodzi o to, co możesz uzyskać w terapii poznawczej, to mam nadzieję, że wyjaśniłam to chociaż krótko. I jednocześnie, jeżeli zmagasz się z jakimś kryzysem lub zaburzeniami psychicznymi, to zapraszamy do Centrum Harmonii na konsultacje ze specjalistami, którzy właśnie pracują w nurcie terapii poznawczo-behawioralnej.